Fala zaczęła, to dopiero gra zrozumiała.
A, tu jest mi, to jest mi się... Dobra.
O lol, ale już no.
No.
Gdzie oni są? Kurwy i śmiecie.
Macie tam, kurwa.
O, homo maczuga.
O, znalazłam.
Okej.
<laughs> Jak to lata wszystko. Bąk, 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 bąk. O, me strong, me strong. Lace strong.
Zjadłem. <laughs> I...
Gdyby były takie strong jeszcze. Ty kurwa, ja go stunlokuję ciągle, do ściany go wbijam. A, już nie żyje.
No umarł. <laughs>
Wyjebał się. A nie, to mam hemogoblinem zadawać, a to jest hemomaczuga, to gdzie jest homogoblin?
20 sekund? 24 sekundy?
Kurwa, to mi się bronie pojebały, ja Topu.
Okej. Zobacz tego.
Ono tu, kurwa.
Xa. O ty kurwa. Tarcza szmato.
Ty pa, kurwa, w tarczę uderzam.
No, no, no. Buga, buga.
Obiad!
<laughs> Zupa!
Zupa!
Obiad.
Obiad! Zupa! A to słychać w ogóle, jak to uderza?
Nie, nie, nie.
Kurwa, mam tak bąk, bąk. Zupa!
Kurwa.
Obiad!
Pero, pero. Dobra, leczę się.
Razy 4 już, kurwa. Dobra, jeszcze żyją.
Pięknie. Leczonko. Ciągaj. O.
<laughs>
Leczonko, miam. <laughs> Czy coś. Dobra. I... Gdzie teraz? A ostatni został gdzieś. Gdzie on jest? Aha.
Zaciął się chyba gdzieś może.
Aha. No, tak. Tak pójdę. O, Gina. Money. Dzięki. Ło.
No i teraz 0 mam. A teraz już nie mam 0. Dobra.
Bierz te pieniądze.
<coughs> Dobra, dawaj. Be blood!
Blood.
Shit! A man in the mirror, not his head.
Boss.
Wiesz, co ci powiem?
Aha! To co, zacząć tańczyć.
Mam emotki, dziwko. No, bo emotkę mam jakąś tak.
Okej. O kurwa.
Zablokowałem go. O.
No tu szmato. Mam 10 HP, kurwa.
O kurwa.
9 HP. Dobra, dzięki.
Dobra. Umiera. Musi umierać. Jest!
Ty szmato.
Udało się. Daj go tam.
Uuu.
<laughs>
Nice.
No tu kurwa, potnę cię na kawałki, szmato.
Jest!
No tu kurwa. Kurwa, jebany wytrzymały był.
No. O i jelo, no. No se idzie po prostu, on ma wyjebane. Tylko, że mnie nie zobaczył, bo będzie dla mnie biegł. <laughs>
They see me, they see me, they see me, da, da. I se idzie. Lepiej to było gdzieś się wdrapać, żeby cały czas twarzą był do ciebie, nie mógł te oczy strzelać. Bo to mu ten pancerz odpada powoli. Tam amunicję masz po lewo na dole. Po prawo masz na dole.
Zostaw mnie!
Między barier... Tam masz na dole amunicję.
O.
Rzuć mu nejda po prostu pod nogi i chuj. Że on chyba zadaje, ciebie będzie leczył, a jemu będzie zadawał obrażenia w kółko.
O!
Aha! Epickie.
<laughs> Yeah.
Są rozjuszone jak na mele na pierdole, bo ja mogę ich blokować po prostu ich ataki. No, no wypierdalaj! Kurwa, gruby śmieciu. Na chuj ty wypierdalaj. No jeszcze muszą mnie zażygać za każdym razem. O, już są rozjuszone, bo są na czerwono. Kurwa!
O! Kurwa.
Co jest? Ale kurwa oni... Naprawdę tu trzeba...
7 HP. He! No to chuj kurwa ciężko.
Znaczy trzeba im po prostu wypierdolić kilka razy, nie? Ten to w ogóle...
No co? Aha! On po prostu skoczył na mnie, dotknął mnie i chuj.
Tak.
<laughs> Umarłem. On nawet mnie nie uderzył. Dawaj. Idealnie. Teraz ja go.
Teraz ja go pstryknę. Właśnie lepiej, że on na mnie się fokusował, nie? Bo ja chcę blokować go, no tylko że muszę 15 poziom najpierw, że właśnie tą umiejętność doparować.
O.
Ty śmieciu!
Dokładnie.
Wypierdalaj, no!
No umieraj ty kurwo.
Spierdalaj, zostaw nas. Kurwa, kurwa, hełmofonu jebanego mu zdjąć nie mogę. O, teraz mu za dwa wypierdolę. W dupę cię, kurwa, szmatowale.
No umieraj, nie mam w ogóle już.
Nie no, spoko, ja wiesz, ja go mogę ci...
Ty masz kurwa z tego, ze skalpela. <laughs>
O, już mu hełm! Kurwo!
Tak. O, <laughs> dostał, dobra.
Kurwo!
<laughs>
Kurwo! To.
Mogę tak zrobić. O kurwa, rozjebałem. <laughs> Chciałem uśmieszek zrobić.
To drzwi zepsułeś?
Ech.
A w drzwiach utknął.
Czemu to... <laughs> Leci do góry, co jest? <laughs> Okej. Okay. Uspokój się, nie żyjesz. <laughs> Wciągaj go, kurwa. O, nie mogę.
Nie wiem, po chuj użyłem tego na piłę, ale śmieszna ta broń jest.
Chyba elo. Aha, co się stało? Kurwa, ona odbiła ten granat, to nie ona.
Bo ona pochłania, tam pisze czasami jako tego.
Jebana. Ona pochłania! A. Ja pamiętam, że mówię, że odbija.
Ona niszczy czy jakoś tak. Ona nie, ona niszczy się okazji, tam pisze w podpowiedziach.
A, okej.
Ona po prostu niszczy te pociski tym krzykiem.
Okej. No ciekawe.
O, tu jest jeszcze ta piła moja jedna, tutaj są. O, tu jeszcze jedna wyleciała. Ja nie wiem, czy on tak skacze.
O kurwa, drzwi wyjebał. <laughs> Nie.
One się odbijają wszędzie. I utykają w ścianie na sam koniec. A tu amunicję mam darmą, to jebę to pies. <laughs> Pum, pum.
O kurde.
A, thank you. O, tam idzie ten.
No tam masz amunicję, dobra.
Żryj, kurwa, te piły. O kurwa, rozpadł się. Pum. Kurwa, w wagon gdzieś. Może zamknę drzwi, żeby to nie uciekało nie za drzwi.
6, 9. O, okej. O. No takie grupki to spoko, bo cię tak tniesz paru na raz.
No zaś tu tych wisi, tych pił tutaj leży.
O kurwa, ale ładnie tam ich zdjąłeś. Bar, pobieranie.
Aha, no zobaczymy, może tutaj.
Ale nic tu nie ma i anuluj F10. Jakby...
No poczekaj chwilę, może pobiera ci.
Oho! Tak, będzie pobierał. Właśnie mi się skoczył ten screen.
A, widzę, dobra.
O, no.
Chciałem, że to nie będzie działać, kurwa, jednak.
Jo! Nawet jest muzyka.
Dobra, dawaj.
Muzyka z Stalkera normalnie jest. Jo! Ja pierdolę! Ale dobre.
No ale dużo ta łapa jest tego. Zobacz, ile handlarka jest od nas sama sobie. Tylko trzeba biegać bardzo w kierunku właśnie tego.
A.
Od razu. Handlarki.
A capslockiem mam ten mówienie.
Ciężej będzie działać, ale dobra, to cię O kurwa, ale klatki tutaj spadają.
Może być, że w barze będzie kurwa handlarka. Chociaż nie.
Kurwa, jak tu klatki spadają, nie wiem, czy zależy.
A nie, u mnie normalnie.
Tutaj co jakiś czas jest taki spadek po prostu, jakby spierdalało coś tego. Nie wiem. A teraz już nie. A te anomalie działają? Nie zadają obrażeń te.
No nie, no to by było w ogóle.
Nie no, handlarka jest tutaj.
Arena, Storadu. Bar Storadu.
Nie, chyba tak jak mówisz, będzie w tym. U barmana pewnie. Albo się pojawi po prostu.
No się pojawi, no.
Zaraz zobaczę, wejdę tam do środka po prostu. Nawet jest ten głos właśnie, co gada.
No tak. No.
Propaganda ich.
Grubo.
Pod closed.
O kurwa.
Pali się.
Make a difference.
To się na górę, o. A, to tak. O, tu można skakać po prostu po barierkach. Zajebiście. O kurwa, elo, co tam?
Wejdź se po tej drabinie po prostu, zobacz sobie jak... Kurwa.
O kurwa!
Ziu, ziu.
<laughs> Ziu! Ja pierdolę. Śmieszne.
Jakie głupie, kurwa.
<laughs>
Ło kurwa, co tu się odpierdala.
No, czasami jakby trochę spadały.
Chyba przez tą krew całą jebaną i tak dalej. Może.
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
Chyba jak się patrzysz w miejsce, gdzie dużo zombie jest, albo było, no to...
Time when no one dies.
Haha.
One tutaj otwarte to przejście mają, dobra.
Perfect. Pod is open again.
Poleciał.
Let's get you restocked.
O teraz idziemy do tego.
Do baru, no. Barman, kurwa.
You know how to stay alive out there. A good instinct.
Czy nie? A tak, do baru.
No.
Kurwy. Bong, bong, bong. Oni w ogóle stuna dostałem, jak lewym też walę i rzucam nim jak szmacianymi lalkami wręcz.
Właśnie widzę, no.
Jest ten chuj ten. Dostaw. Oni latają, kurwa, nie mogę.
Tak.
Nie wstawaj, kurwa. Legia, Legia. Czekaj, teraz tak będę robił, pa.
Oj, uważaj. Jest ten. Chuj jebany, uciekaj. Granaty, rzucam.
Bąk.
Dobra, git, ładnie.
Deadly Anomalies i koniec.
Tak.
O kurwa, jak się rozpadli.
Glad to see you made it through.
Leczę cię.
Xeno.
No spierdalaj, ty debilu. O kurwa.
O.
Leczę się. Dobra, dam radę. Gorzej mnie wkurwia to, że mi klatki po prostu spierdalają przez tą ilość tych zombiaków.
Aha.
I kurwa ciężko jest wytimingować te pierdol... No odpierdol się od niego, kurwa.
Leczę cię ciągle, leczę, leczę, leczę.
Szmato. Dobra, tam już resztki zostały, to idę się... Szmato, kurwa. Ty pierdolaj. Kurwa.
Z okna nie widzę, jak się na to nawalasz.
No więc... Obiłem ich na tyle mocno, że ich po prostu pojebało. No chodź. Śmieciu. I na chuj ty mnie pchasz, pajacu jebany.
Leczę cię, kurwa.
O kurwa, jak się rozpadł.
Tak.
Na pół poleciał. Punch him so hard he explodes.
<laughs> Poleciał, uważaj.
Kurwa.
No chodź, uderz mnie.
Poleciałeś. Gdzie kurwa, on poleciał tam?
Aha.
<laughs> Wytypy.
Gdzie on zniknął? Kam? Kam!
<laughs> Jeb.
Nie, dobra, już jest git.
Nie, ammo. Teraz już cię leczę.
Już jest git. No. A ciebie to też podleczę, jak tą tym uderzyłem? To nawet nie wiem.
Nie, nie chyba.
Chyba ja muszę cię lewym uderzyć. A ty masz pełne zdrowie, to też w sumie.
Tak, też.
Na ta pałka lecząca też jest OP. Bo za jeden pocisk taki mam kurwę leczenia, jeszcze kwasem ich tych obijam, nie?
Tam gdzieś jest, no właśnie.
Dwóch nawet.
Aha. Panie.
Pan!
Leczę. O, dobra. Uleczyłem cię.
Dobra, jeszcze to mnie uleczyło.
Uleczyłem cię, dobrze. Do mnie idą, dobra to. Mam 3 HP, o kurwa. A, jebani mi trafili rakietą.
No i chuj. O kurwa. To może być ciekawe.
No, to może być ciężkie.
No bo kurwa klasę mi zmieniło. Nie wiedziałem, że kurwa jak klikniesz ci klasę z automatu zmienia.
Ta.
Szmato głupia. Pierdalaj. Ja to rozjebał.
Otoczyj go i... A nie.
O kurwa.
Zablokował cię.
I kurwa. Pierdalaj.
Lecz się. Aj, aj.
Nie, obrzygam jeszcze ten skurwol.
No, no, no. Ale nice try.
Nie, ta mapa jest chujowa, ona jest za duża, kurwa.